Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym filmie na naszym kanale i dzisiaj zrobimy sobie Q and A, ale trochę w innej formie.
Dzień dobry.
Także tutaj wytłumacz, o co chodzi.
Tak, a mianowicie... A mianowicie dzisiaj zrobimy sobie prawda czy mit z takimi tematami związkowymi i my będziemy się wypowiadać, jak my czujemy to ze swojej perspektywy, jak to wygląda u nas, ale oczywiście zostawiamy Wam pole w komentarzach, żebyście pisali, czy się z nami zgadzacie, czy może u Was wygląda to trochę inaczej, czy może macie jakieś inne poglądy, także strefa komentarzy jest Wasza. No i co? Zobaczymy, jak taki format się sprawdzi. Wydaje mi się, że to jest fajne.
Tak.
Często zadajecie nam pytania, jak to u nas wygląda i tak dalej, i tak dalej, więc po prostu pogadajmy sobie, zróbmy sobie taką fajną pogadankę na różne tematy i tyle.
Tak, zaczynajmy.
I mamy już rozpisane takie kilka przekonań związkowych, e, które wydaje mi się, że są ciekawe i, i fajnie je poruszyć. I może nie przedłużając, po prostu zaczynamy od pierwszego. Pierwsze. Po zaręczynach wszystko się zmienia.
Prawda czy mit?
Ja uważam, że raczej mit.
Tak, bo nie wszystko.
Nie wszystko się zmienia.
Mhm.
I dużo rzeczy się nie zmienia, bo jakby tak samo funkcjonujemy, jak funkcjonowaliśmy wcześniej.
Tak. Może tak jak kiedyś mówiliśmy na Q and A poprzednim, że może jest troszkę poważniej i tak się czuję taką aurę poważności związku, ale y, czy wszystko się zmienia?
Tak.
Nie, jakby życie, życie dalej płynie tak jak jest, y, za dużo się nie zmieniło od tamtego czasu.
Co ma się zmienić w sumie takiego? Kochamy się może trochę bardziej, mam takie wrażenie, że jednak, wiecie, taka euforia, taka miłość, to wszystko było i jest do tej pory i, i wspominając to, to po prostu chce nam się płakać i tak dalej, ale nie uważam, że wszystko się zmienia, bo nadal zachowujemy się i robimy to, co wcześniej.
Tak.
Teraz, tak jak mówisz, może być trochę poważniej, no i jedyne, co się zmieniło, że rzeczywiście poważniej zaczęliśmy podchodzić do tematu ślubu i częściej o tym rozmawiać.
Tak, to prawda.
Trochę planować, jak chcemy, żeby to wyglądało i tak dalej, więc jeżeli zmiany, to tylko takie, na pewno nic na gorsze się nie zmienia, jeżeli ma już się coś zmienić, to na lepsze, ale tak czy siak uważam, że no co, żyjemy i funkcjonujemy tak jak wcześniej, więc uważam, że jednak to jest mit, bo nie wszystko się zmienia.
Zgadza się. Tak. Ja też tu stawiam grubą krechę i mit.
Kolejne, co mam zapisane, nie powinno się pracować z partnerem.
Prawda czy mit?
Ja jestem za mitem.
Ja też jestem za mitem, bo w zasadzie my już od kilku lat, tak, tak nawet nieświadomie zaczęliśmy razem pracować, ale od pewnego czasu bardziej świadome, że jakby to, to wszystko tutaj, co tworzymy w internecie, treści dla Was yy, i na nasze yy, sociale i też dla klientów, bo też teraz mamy taki mały też projekt z Anią, yy, który realizujemy dla klientów yy, i w sumie tej pracy nam przybywa wspólnej.
Tak.
I czy nam się pracuje razem dobrze? Tak, myśl, myślę, że tak.
Myślę, że tak.
Oczywiście są mankamenty, bo tutaj Ania jest trochę bardziej nerwowa, ja jestem trochę bardziej wychillowany i jedną stronę to wkurza, ale jakby nawzajem się uzupełniamy, tak naprawdę uczymy się ze sobą pracować i yy, wydaje mi się, że nigdzie nie ma idealnie, e, ale coraz lepiej nam to wychodzi, tyle powiem, tak.
Tak, i na pewno gdybym miała wybrać w tym momencie, czy mam dalej pracować z Michaelem, czy na przykład zmienić tory i żebyśmy poszli trochę w innym kierunku i jakby zaczęli pracować osobno, to na pewno bym wybrała, że ta praca z Michaelem mi jak najbardziej odpowiada e, i nadal chcę to robić. Nie czuję się ani tym zmęczona, e, ani taka, że wiecie, no nam się dobrze razem pracuje, więc chyba to też zależy o, od osoby, z którą pracujecie. Wiadomo, że nie w każdym związku jest tak, że będziecie chcieli pracować z tą drugą połówką, ale jeżeli macie taką samą pracę, która polega na tym samym, gdzie możecie sobie pomóc, e, jakby wspierać się w tym, bo wiecie, o co chodzi, to wydaje mi się, że jest to mega fajne e, i oczywiście czasami trzeba po prostu trochę cierpliwości e, dla drugiej osoby, e, ale ja uważam, że jest to mit.
Oj, trzeba, trzeba, trzeba. <laughs>
Jeżeli się dogadujecie w pracy, to jak najbardziej można pracować z drugą połówką.
I teraz się może w sumie nasunąć pytanie e, od widzów, czy potrafimy oddzielić życie zawodowe od życia prywatnego, będąc cały czas w jednym domu, w jednej pracy i robiąc praktycznie podobne rzeczy, jak nie te same. E, jak to u nas wygląda? E, wydaje mi się, że oddzielamy to, e,
Też mi się tak wydaje, że potrafimy trochę to rozdzielić.
bo od jak wstajemy rano, to na przykład do tam późnych godzin popołudniowych faktycznie, faktycznie e, o tej pracy cały czas się coś przewija, tak? On, o, o nagrywkach, tak, o nagrywkach, maile, nie maile e, i jakby cały czas w tym jesteśmy, w tym tkwimy, a gdy przychodzi wieczór, to jakby chyba tak samo się odsuwa to wszystko na bok e, i potrafimy jakby wychillować i ewentualnie sobie coś zaplanować na jutro i wstajemy rano i znowu tłuczemy te wszystkie rzeczy.
Cały czas w sumie, nawet w rozmowach cały czas to jest. No. Tak, ja bardzo lubię właśnie takie, taką naszą już w sumie rutynę y, wieczorną, y, że zawsze wygląda to tak samo, ale wiem, że wtedy tak mogę trochę odpuścić, ta głowa może się trochę wyluzować, y, robimy sobie kolację, zostawiamy te telefony, nawet jak sobie coś oglądamy, y, czy nawet jak coś wspomnimy sobie tak w międzyczasie, co zrobimy jutro i tak dalej, ale to już wiecie, to już jest taka, taka po prostu taki nasz chill wieczorny, który praktykujemy praktycznie codziennie, żeby jednak trochę odpocząć, usiąść sobie na tej kanapie, nie rozmawiać o rzeczach związanych z pracą, tylko o rzeczach bardziej przyjemnych.
Po, po robocie nie gadamy o robocie.
I u nas się to sprawdza i wtedy po prostu sobie wychillować wieczorem, a rano wstać z nową energią i po prostu znowu zaczynamy działać.
Tak.
Dobra, kolejne. W zdrowym związku nie powinno być kłótni. No to ja bym dała tutaj znowu mit.
Prawda czy mit? Znowu mit.
W sensie ja nie uważam, że kłótnie są zdrowe, żeby nie było, e, nie jest to zdrowe i takie na przykład już mocne kłótnie, codzienne, e, nie wiadomo co, to jest bardzo niezdrowe e, w związku, jeżeli tak wygląda ten związek. Natomiast Czy zdrowy, w zdrowym związku nie powinno być w ogóle kłótni? Ja uważam, że nasz związek jest zdrowy, ale te kłótnie się przewijają i może nie są poważne, może nie trwają długo, czasami się po prostu poprztykamy o jakąś głupotę, ale jednak jest tak, no bo żyjemy razem, jakby funkcjonujemy razem dwadzieścia cztery na siedem. To jest dla mnie normalne, że czasami mi się coś nie spodoba i to jest dla mnie normalne, że czasami się coś Michaelowi nie spodoba, ale to jest bardziej taka wymiana zdań i ja nie pamiętam, bo też zależy jak, yy, jeżeli, jak rozumiemy słowo kłótnia.
To, bardziej, ba- bardziej może wymiana zdań. Jak też y, inter, interpretować kłótnię, tak.
Tak, bo taka poważna kłótnia, nie pamiętam, kiedy u nas była ostatnio. Tak, żebyśmy naprawdę się pokłócili, wrzeszczeli na siebie, ja bym chciała, ja bym cię chciała wyprowadzać. <laughs> Czegoś takiego u nas nie ma w życiu codziennym i to jest bardziej, może właśnie są jakieś sprzeczki słowne niż kłótnia, a jeżeli by to chodziło o taką kłótnię, rzeczywiście kłótnię, taką jak mówię, rzucanie rzeczami, wyzywanie się od najgorszych i tak dalej, to dla mnie wtedy to już nie jest zdrowe.
Tak. Nie ma. I dobrze, i dobrze. Tak.
I, i takie coś trzeba... <laughs> Boziu.
O Boże, co się, co się stało?
Na zdrówko. Więc właśnie zależy od interpretacji słowa kłótnia, ale jeżeli chodzi o takie sprzeczki słowne, które się u nas nawet pojawiają i myślę, że w większości związków się pojawiają, no to jak najbardziej uważam, że jest to normalne.
Tak.
Jesteśmy tylko ludźmi, więc normalne, że czasami ktoś może wybuchnąć, zdenerwować się, no ale oczywiście wszystko w granicach rozsądku. Dobra, już, już kolejne myślę, że nie ma co przedłużać tego tematu.
Czyli mit.
Mit?
trzy do zera.
No ale tutaj bym tak dała pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo zależy to od y, tego, jak ktoś rozumie słowo kłótnia.
No dobra.
Związek po czterech latach to już tylko rutyna. Prawda. Żartuję. <laughs>
Prawda, dalej.
Nie, ja znowu uważam, że to jest mit.
Nie.
Za dużo tych mitów mamy.
Tak.
Ale e, nie uważam, że to jest rutyna. U nas już leci cztery i pół roku jesteśmy razem.
A co chwila coś się dzieje nowego, jakby co chwila jakieś styl, nowe projekty, nowe wyjazdy. Tutaj y, oświadczenie, oświadczyny, to zaraz dziś będziemy do Grecji lecieć, szukać sobie powoli miejsca.
Tak. Na ślub.
E, także em, nie ma rutyny. W sensie, no też zależy od związku, tak? Zależy od związku, od ludzi, to co robią i jaki mają sposób na życie i plan na to życie, tak? To jest jakby, oczywiście na pewno są związki, gdzie jest rutyna i może też to lubią ludzie, tam gdzie jest rutyna i...
Tak. Zależy, co komu odpowiada.
Tak.
My lubimy, jak się u nas dużo dzieje. My nie lubimy siedzieć na dupie. Eee, czy to...
Czasa, czasami lubimy, ale tak.
No dobra, ale tak jeżeli chodzi o cały ogół, to uważam, że nie lubimy, bo co chwilę sobie wymyślamy nowe rzeczy. Pojedziemy tu, zrobimy to, zobaczymy tamto, budujemy sobie jakieś nowe wspomnienia wspólne. Więc uważam, że tej rutyny u nas nie ma jakiejś takiej większej.
Chociaż tą poranną rutynę lubię, tak zwany slow morning, to bardzo lubię.
No to tak, to, to, to jest fajne.
Chociaż nie zawsze, bo jak ty poganiasz, Majkel, trzeba to zrobić, trzeba to nagrać.
No bo czasami jak trzeba coś zrobić, to nie ma slow morning, tylko trzeba wstać, ruszyć dupsko, ubrać się i, i działać.
Aaaa. No tak, tak, tak.
E, ale nie uważam, że jestem znudzona rutyną po czteroletnim związku.
Ja też nie uważam.
Czyli e, tu co?
Ja jestem za tym, za mitem.
Za mitem. Dobrze, niech będzie.
Kolejne. Mężczyźni boją się ślubu bardziej niż kobiety.
Ho!
Prawda czy mit?
Ho, ho, ho.
Ja tutaj bym poszła w prawdę. <laughs>
Ja no, znaczy, ja się nie boję ślubu, ale, ale, ale sam fakt organizacji mnie przeraża, może tak, bo no, to, to może jakby idziemy trochę naokoło.
Ale... <laughs> Może tak, no. Ale... Dlaczego ja powiedziałam prawda? Dlatego, że mam wrażenie, że kobiety bardziej dążą do tego, jakby szybciej są gotowe na to. Może dlatego też, że my jest szybciej dojrzewamy.
Mo- no tak.
E, I że to przeważnie bywa tak, że to facet trochę opóźnia to wszystko. Nie wiem, czy, <laughs> nie wiem, czy rozumiesz, ja nie mówię, że ty nie chcesz ślubu, bo ja wiem, że chcesz. E, ale gdybym powiedziała na przykład na przestrzeni dwóch lat, dwa lata temu, kto chciał ślubu bardziej dwa lata temu, powiedziałabym ja, bo ty jeszcze nie byłeś do końca gotowy.
No tak. No tak.
A ja uważałam, że już jestem, bo, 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 no bo jestem. E, więc uważam, że ogółem może być tak, że mężczyźni bardziej się boją tego ślubu, bo trochę bardziej się boją, e, jak to powiedzieć?
No powiedz to, powiedz to. Say that.
No bardziej się boją takiego poważnego kroku.
Okej.
Faceci często są jeszcze dzieciakami, będąc z nami. I to trzeba im wybaczyć i to trzeba zrozumieć, że czasami oni potrzebują po prostu czasu na to, żeby dojrzeć i dojść do takich poważnych decyzji, jaki, jaki, jakim, <laughs> jaki jest ślub.
No.
Jak... Do takiej poważnej decyzji, jakiej, jakiej? Kurwa, nie pasuje.
Jakim jest ślub?
Decyzji jaką?
Jaką jest ślub? Jaką? Tu nas...
<laughs> Do takiej poważnej decyzji, jaką jest ślub.
Tu... Tu nas pani jedna polonistka chyba poprawiała w komentarzach, że źle...
Tak, yy, źle się wypowiadamy.
Jak coś robimy? Tak.
Nie potrafimy polskiego po prostu.
E...
Yy, no i, i ja tak uważam,
Ja, ja już powiedziałem ze swojej strony,
że dla ciebie to jest mit. Ja to rozumiem.
ale nie, powiedziałem, że organizacja mnie przeraża.
Mhm.
Cała ta logistyka i to wszystko, o, o czym gadamy.
Mnie też.
Ale sam dzień ślubu, no to ja na to czekam w cholerę.
No dobrze.
No, chciałbym powiedzieć, ja pewnie słowa nie wykrztuszę na, ślub, na ślubnym kobiercu.
Dobrze. Jestem ciekawa waszego zdania, co byście właśnie powiedzieli na ten temat. Eee, no, ale co, no organizacja też mnie przeraża. Ja nie mogę powiedzieć, że Boże super, cieszę się tą organizacją, nie mogę się doczekać, jak już będę mogła tam, wiecie, wybierać kolory, kwiatki, suknie, wszystko. Natomiast też mnie to przeraża, bo ja wiem, że to jest masę roboty, yy, masa kosztów, nerwów i żeby wszystko po prostu wyszło idealnie i perfekcyjnie, tak jak tego chcemy.
Masę kosztów, roboty, nerwów. Tak.
Też mnie to przeraża, ale z drugiej strony bardzo nie mogę się już tej organizacji doczekać, więc mam nadzieję, że miejsce i wszystko będzie wybrane jak najszybciej, żeby tą organizację jak najszybciej zacząć.
Tak. Także postawimy kropkę nad i.
Tak.
I ja mówię, że mit, mit, mit.
A ja jestem trochę za prawdą jednak.
Dobra.
Mam kolejne, też w temacie w sumie zaręczyn ślubu, ale jak już jesteśmy przy tym temacie, to przy nim zostańmy. Kobieta bardziej przeżywa zaręczyny niż facet.
Mit, bo ja przeżywałem to bardzo i e, wydaje mi się, że ty to widziałaś, żeby to potwierdzić, że to jest mit.
Ja uważam, że też mit. Tak. Tak, tak.
Panowie, nie bójmy się uczuć i nie, daj, i nie dajmy sobie wmówić, że się boimy ślubu.
To prawda. <laughs> Może źle to odbierasz.
Nie dajmy sobie wmówić. Teraz powiedzcie to do swojej partnerki, złapcie ją za rękę i powiedzcie, nie boję się ślubu. No, ale...
Ale jeżeli chodzi o to, kobieta bardziej przeżywa zaręczyny niż facet, uważam, że jest to mit, bo jednak na barkach...
Oczywiście zależy, od, od, zależy też od charakteru, tak? Jak jest jakiś taki zaborczy gościu, który płacze tylko raz w życiu, jak mu się córka urodzi czy syn, no to, no to pewnie kobieta będzie bardziej przeżywać.
No tak.
Ale może wewnątrz...
Ale z drugiej strony tutaj jakby duża odpowiedzialność spada na barki faceta.
No tak.
Bo kobieta o niczym nie wie, to wy to wszystko przyszykowujecie, to wy to wszystko organizujecie, więc jednak przeżywacie, myślę, to już podczas organizacji, a przy samych zaręczynach, no to wydaje mi się, że to przeżywa każdy trochę po swojemu, ale równie tak samo, tak samo mocno, bo są jednak to uczucia bardzo, bardzo duże, więc ja bym tu na pewno powiedziała, że to mit.
Ja też mówię, że to mit. Tak, to prawda.
To lećmy dalej. Nie warto mieszkać razem przed ślubem.
No właśnie warto, bo wtedy się człowiek dociera.
No to oczywiście, że to jest mit dla mnie.
Wiemy, tak, wiemy, kto jaki, kto jaki ma charakter, bardziej się uwydatniamy przed drugą osobą.
Nie wyobrażam sobie wyjść za faceta, z którym wcześniej nie mieszkałam.
No ja też. W sensie, w sensie kobiety.
Nie roz... Nie... <laughs>
<laughs>
Nie, nie wiedziałabym, jak on się będzie zachowywał w takim życiu codziennym, od rana do wieczora ze mną.
Tak.
My też tak mieliśmy takie trochę zderzenie z rzeczywistością, jak zaczęliśmy mieszkać razem. Bo wszystko było kolorowo, wszystko było piękne, zamieszkaliśmy razem.
To prawda. Jak się spotykasz kilka godzin w ciągu dnia, to jest kolorowo oczywiście.
Tak. Tak. Później mieszkasz razem i nagle jesteś z tą osobą cały czas.
Ale jak...
Yy, I też na początku było nam ciężko dotrzeć do siebie i trochę zrozumieć swoje zwyczaje jakieś yy, i, i tak bardziej siebie w takim życiu codziennym. Więc wydaje mi się, że jest to bardzo ważne, żeby zamieszkać z drugą połówką, zanim się pobierzecie.
Dokładnie.
I chyba to tyle, bo tutaj nie mam...
Tak. A wydaje mi się, że tutaj każdy jakby, większość osób przynajmniej będzie miała pewnie podobne zdanie.
To trudno dzielić życie zawodowe od prywatnego, to już w sumie się wypowiadaliśmy przy tym pierwszym.
A, tak.
Co tutaj mam jeszcze? Influencerzy tylko udają idealne związki. To też mi się wydaje, że to jest fajne do poruszenia. A mianowicie dlatego, że...
Mm. A czy na pewno nie, nie ujrzycie kłótni w social mediach wszystkich osób publicznych? Nie mówię o influencerach, ogólnie o celebrytach, o osobach publicznych.
No tak.
No raczej kłótni nie ujrzycie. Chyba że ktoś chce dramę, a takie dramy też się zdarzają, co chwila coś wycieka do internetu. No to wtedy faktycznie widzicie, że to życie nie było kolorowe, ale
Natomiast nie uważam, że udają związki idealne. Ja bym postawiła tutaj na mit.
Bo influencerzy tylko udają idealne związki.
I, i jeszcze raz, jeszcze raz.
U, tylko udają idealne związki.
Okej, a to zależy, zależy też o kim mowa, no nie?
No zależy, no ale ja też powiedziałam na początku filmu, że patrzymy przez pryzmat siebie i w żadnym stopniu idealnego związku nie udajemy. Tym bardziej, że my szczerze mówimy o tym, że czasami zdarzają nam się kłótnie.
Nie.
Nie wynosimy tych kłótni e, na stories na Instagramie. W momencie, kiedy się pokłócę, ja od razu piszę e, Michael wkurwił mnie. Pik, pik, <laughs> mnie. Czegoś takiego nie robimy. Natomiast e, to, że pokazujemy, że siebie kochamy, że się dogadujemy, to wszystko jest szczere. I nie jest to robione pod e, kamerę i pod Instagrama, czy pod e, po prostu e, sociale.
Tak.
E, więc ja tutaj w naszej perspektywie mówię, że jest to mit.
Mhm. Dobrze.
A ty?
Tak, mit, mit.
<laughs> Bo jesteś taki...
Tam jest taka siekiera, tam stoi, taka mówi Michael, mówi tylko, że to jest mit. Mit.
Nie, no, no uważam, że nawet nie już mówiąc, nie mówiąc tylko o nas, ale nawet o naszych znajomych, którzy też są influencerami, no to u nich też widać to, że oni tego nie udają.
E.
My znając ich prywatnie i znając ich w internecie, jednych, drugich, trzecich, widzimy, że to, co oni tworzą, nie jest udawane, więc
A gdyby nawet było, to nie da się udawać długo. Uwierzcie mi, że długo się nie da udawać i prędzej czy później to wszystko by runęło.
też mi się tak wydaje. Runęło. Tak, więc ja uważam, że jest to mit.
Także...
Na pewno w większości jest to mit. Może się zdarzają takie związki, które są udawane, na pewno się takie zdarzają, ale tutaj w naszym gronie, czy nasz, czy naszych znajomych, to na pewno e, byłby mit. Mam jeszcze takie jedno zaznaczone z fajniejszych, a mianowicie wspólne zamieszkanie zabija romantyzm. Co byś o tym powiedział?
Uuu,
Bo to jest w sumie fajny temat.
to było mocne.
<laughs> Więc co by dzisiaj coś kupawa strzela.
<laughs> Eee, zabija romantyzm. Hmm. Nie wiem co. Czy jestem romantyczny?
Ja bym się by to... <laughs> Czy wspólne mieszkanie zabija romantyzm? To można moim zdaniem wziąć tak trochę, trochę prawdy, trochę mit. Z tego względu, patrząc na przykład na początek, bardziej na początek związku. Mam wrażenie, że tego romantyzmu zawsze na początku związku jest więcej, ale to też są takie...
Jest więcej. A potem się wkrada ta rutyna.
Trochę tak.
Tak.
Natomiast też nie mogę powiedzieć, że zabija to romantyzm, bo ja uważam, że ten romantyzm cały czas jest i nawet w takich małych gestach on się przewija w życiu codziennym. Na pewno nie w takim stopniu, jak było to na początku. Wtedy początki są zawsze trochę inne.
Tak.
Jeszcze się nie znacie, tutaj macie trochę, się wstydzicie, tutaj jakieś motylki w brzuszku, tu to, tu tamto, tu tamto. Chłopak też się bardziej stara, codziennie przychodzi do was z kwiatami.
No, bez przesady, że to codziennie.
No, no ale wiesz, o co chodzi, że tak chce jakby zdobyć tą dziewczynę, chce jej pokazać, jaki jest romantyczny i fajny.
Okej. Jeszcze tutaj też ci kupuję kwiatuszki cały czas.
Tak, ja dlatego mówię, że wspólne mieszkanie nie zabija romantyzmu, ale jak już mieszkacie ze sobą przez jakiś czas, Wkrada się trochę ta rutyna, znacie się już po prostu na sto jeden procent. E, i, I nie wiem, i może też tak bardzo się nie staracie pokazać drugiej osobie, jacy wy jesteście romantyczni, jak jest na początku. Coś takiego uważam.
Okej.
Że jesteś romantyczny. Ja uważam, że też jestem romantyczna.
Tak.
Ale... Ale może nie w takim stopniu, jak to było kiedyś. Są momenty, że, że wiesz, że jesteśmy super romantyczni, ale no tak, no nie wiem. No uważam, że jednak może odrobinę zabija, ale zabijanie to jest złe słowo.
Tak.
Że on po prostu w naturalny sposób troszeczkę przycisza się, wygasza. I nie jest tak mocny, jak był na początku.
Mhm. Chciałem coś powiedzieć, ale chyba wszystko powiedziałeś.
Warto po prostu, nawet czy to po pięciu, czy po dziesięciu, czy po dwudziestu latach, pokazywać te takie uczucia swoje romantyczne i jednak dbać o to, bo to w związku jest bardzo, bardzo ważne.
Prawda. Też, też,
Przytulić się, pocałować, tak po prostu randomowo.
też czasami nawet jak, nie wiem, gdzieś widzę jakieś reelsy czy tam e, inne fi- filmy w internecie i ktoś przychodzi z kwiatami do kobiety e, i tam są na przykład komentarze, że ja nie dostałam kwiatka od piętnastu lat od faceta, no to to już jakby, to już jest przykre.
O... No to już jest przykre.
Także tutaj mówimy o takim,
Tak, pamiętajcie, że małe gesty cieszą i e, o takich małych gestach trzeba pamiętać, bo one chyba budują właśnie takie związki na lata.
tak, o takich małych gestach.
Bo gdyby to tak wszystko zgasło, no to co, co by potem było?
Tak. Ja się pakuję, jadę do Grecji.
<laughs> No, więc jestem taka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w tym, w, te, w tym przekonaniu akurat.
No tak, dobrze. Zgodzę się znowu z tobą. <laughs> Tam, tam siekiera stoi, naprawdę. I moi drodzy, tym romantycznym akcentem kończymy dzisiejszy y, mit czy prawda?
Prawda czy mit?
Prawda czy mit? I co, widzimy się w kolejnym już vlogu niedługo.
A jeżeli taki format Q and A Wam się podobał, to dajcie nam znać, bo takich przekonań i przeświadczeń o związkach jest bardzo dużo. Może Wy macie jakieś takie...
No tam miałeś czterdzieści wypisane, ale...
Tak, może Wy macie też jakieś takie, które chcielibyście, żebyśmy poruszyli. A wydaje mi się, że do tego kiedyś możemy wrócić, jak Wam się to spodoba, więc po prostu dawajcie znać w komentarzach. Dziękujemy ślicznie za oglądanie i widzimy się niebawem.
Ciao.
Pa!